Coraz więcej osób decyduje się na zakup robota sprzątającego, który wyręczy nas w domowych obowiązkach, dlatego dzisiaj przetestujemy kolejny model, czyli viomi SE. Zapraszam do materiału. W pudełku z odkurzaczem znajdziemy jeszcze stację dokującą, zasilacz do tej stacji, dwie szczotki boczne, z czego jedna jest zapasowa, podstawkę mopującą wraz z dwoma szmatkami, gdzie jedna szmatka jest w całości mokra, a druga przedzielona jest na dwie części, jedna mokra, jedna sucha. Jest również instrukcja obsługi. Odkurzacz viomi SE jest młodszym bratem modelu Xiaomi Mi Vacuum Mop Pro, czy też styj02ym, czy też viomi V2 Pro, ponieważ te trzy modele, które wymieniłem, to są dokładnie te same odkurzacze. Viomi co prawda różni się nieco wyglądem od dwóch modeli Xiaomi, ale cały środek jest ten sam. Viomi SE natomiast, tak jak mówię, jest trochę nowszym modelem, który wprowadził kilka nowości względem starego, więc w tym filmie będę porównywał ten model do starszego, a pod koniec podsumowuję wszystkie zmiany, jakie wprowadził viomi SE. Jeżeli ktoś chciałby obejrzeć recenzję poprzedniego modelu styj02ym, to możecie ją również znaleźć na naszym kanale i wyświetli się ona Wam teraz w prawym górnym rogu. Rozpoczynając od budowy odkurzacza, jego wymiary to 35 na 9,5 cm, 35 oczywiście to średnica, natomiast 9,5 to wysokość. Jest on w całości biały, natomiast na górze jest lekki akcent różowego. Plastik jest błyszczący, więc dość mocno widać na nim cały kurz oraz odciski palców. Na górze znajdują się dwa przyciski, włącznik oraz przycisk powrotu do bazy. Jest również laserowy skaner otoczenia. Producent mówi, że jest on ulepszony względem poprzedniego modelu i jest szybszy i bardziej precyzyjny. Z przodu znajduje się zderzak, który wykrywa przeszkody. Jest on zabezpieczony gumowym paskiem, aby się nie porysował. Na przodzie zderzaka znajduje się również czujnik odległości. Nie ma tutaj jednak czujnika odległości na prawym boku, tak jak jest to w pierwszym modelu Xiaomi Mi Robot, czy też w odkurzaczach Roborock. Na spodzie znajduje się trójramienna szczotka boczna z włoskami. Moim zdaniem jest to najlepszy typ szczotki, ponieważ testowałem zarówno szczotki pięcioramienne z włoskami, jak i sześcioramienne w całości wykonane z gumy i moim zdaniem te trzyramienne z włoskami sprawdzają się najlepiej. Jest również szczotka główna, która się obraca, jest to elektroszczotka. Obie szczotki, zarówno główną, jak i boczną, można oczywiście wyjąć i wyczyścić lub też wymienić. Niestety główna szczotka nie ma zdejmowalnych boków i jeżeli wplączą się tam jakieś włosy, to musimy je rozcinać. W niektórych odkurzaczach Roborock można tak jakby zdjąć boki tej szczotki i zamiast rozcinać włosy, to można je po prostu zdjąć z tej osi. Tutaj niestety nie ma takiej możliwości. Oprócz tego na spodzie są cztery czujniki spadkowe. Jest tam również miejsce, do którego przyczepiamy podstawkę mapującą. Odkurzacz posiada wiele innych czujników, które wykrywają na przykład to, czy pojemnik na kurz jest wsadzony, czy też czy podstawka mopująca jest podczepiona i tak dalej, i tak dalej. Na górze pod klapką znajdziemy pojemnik 2 w 1, w którym mieści się 300 ml kurzu oraz 200 ml wody. Niestety w zestawie nie znajdziemy pojemnika na sam kurz, a taki pojemnik znajdował się w modelu V2 Pro. Jeżeli jednak byśmy chcieli, to zarówno pojemnik na sam kurz, jak i na samą wodę można dokupić osobno. Brak tego pojemnika nie jest jednak dużym problemem, ponieważ 300 ml, które mamy dostępne w pojemniku 2 w 1, bez problemu wystarczy na jedno sprzątanie, czy też nawet na dwa sprzątania, w zależności od tego, jak duży mamy dom. Więc po prostu jedyna wada to to, że musimy pamiętać, aby go częściej opróżniać, ale raczej nie powinno się zdarzyć, że pojemnik zapełni się w trakcie sprzątania. Pojemnik nie ma otwieranej klapki, aby go wyczyścić, wyjmujemy filtr HEPA. Jak już jesteśmy przy filtrze, to niestety nie ma on takiej wstępnej siateczki, która zatrzymywałaby cały kurz, więc cały kurz wpada do środka, przez co musimy pamiętać, aby regularnie trzepać ten filtr lub też wyciągnąć z niego cały kurz zwykłym odkurzaczem. W instrukcji producent podaje również, że filtr można myć pod bieżącą wodą. Pompka, która pompuje wodę ze zbiornika na szmatkę mopującą, znajduje się w zbiorniku. Jest ona zabezpieczona dodatkowo taką siateczką, aby żadne zanieczyszczenia nie wpadły do pompki i jej nie uszkodziły. Obok pojemnika znajdziemy również małą szczoteczkę z żyletką, którą możemy czyścić zarówno pojemnik na kurz, jak i szczotki odkurzacza. Z tyłu odkurzacza są natomiast wyloty powietrza oraz styki do ładowania. Viomi SE posiada ssanie o mocy 2200 paskali. W aplikacji możemy wybrać 4 tryby, są to tryby cichy, standardowy, średni oraz silny. W naszym domu odkurzacz sprząta powierzchnię o około 60 m2, z czego w jednym pomieszczeniu, czyli tutaj gdzie się znajdujemy, odkurzacz ma sporo przeszkód, ponieważ jest tu stół i kilka statywów, więc jest sporo przeszkód, które odkurzacz musi omijać. Bateria ma pojemność 3200 mAh i na najwyższym trybie niestety nie jest w stanie naraz odkurzyć całego naszego domu. Brakuje mu dosłownie około 2-3 metrów kwadratowych. Jednak jeżeli odkurzacz się rozładuje, to wraca on do bazy, ładuje się w naszym przypadku do 40%, a następnie wraca w miejsce, gdzie skończył i kończy całe sprzątanie. Nie wiem jednak, czy odkurzacz ładuje się do 40% dlatego, że wyliczył sobie, że tyle jeszcze potrzebuje w naszym przypadku, czy może dlatego, że ładowanie do 40% jest najszybsze i najbardziej tak jakby opłacalne, aby nie było zbyt długiej przerwy między jedną częścią a drugą częścią odkurzania. Natomiast na niższych trybach, czyli jeżeli na przykład ustawimy tryb standardowy, to już na jednym ładowaniu jest w stanie odkurzyć 60 m2. Jeżeli chodzi o czas sprzątania, to w naszym przypadku zajmuje mu to około 75 minut. Czas ładowania natomiast od 0 do 100 to około 3 godziny, A od 0 do 40% to mniej więcej godzina. Jeżeli chodzi o dokładność sprzątania, to producent podaje, że ten model posiada ulepszony algorytm sprzątania względem modelu V2 Pro i rzeczywiście ten odkurzacz jeździ trochę lepiej. Chodzi mi tutaj o to, że mimo że oba te odkurzacze miały te same wymiary, to Viomi SE wjeżdża w takie miejsca, w które V2 Pro nie chciał wjeżdżać. Są to miejsca, gdzie oba odkurzacze mieściły się na milimetry dosłownie, jednak V2 Pro odpuszczał te miejsca z automatu, a ten tak jakby bardziej próbuje i wjeżdża we wszystkie zakamarki. Z tego względu, że odkurzacz nie posiada czujnika odległości na boku, a ściany wykrywa jedynie za pomocą skanera otoczenia, to jeżeli mamy listwy przypodłogowe, które nie są wykrywane na wysokości skanera otoczenia, to w niektórych przypadkach odkurzacz potrafi tak co 1 czy co 2 metry podjeżdżać zbyt blisko ściany, przez co odbija się zderzakiem, co powoduje to, że odkurzacz lekko zwalnia i skręca. Jednak w niczym to za bardzo nie przeszkadza. Poprzedni model V2 Pro również posiadał taki lekki problem, że czasami nie widział on po prostu listew przypodłogowych i lekko się od nich odbijał. Z jednego sprzątania jest on w stanie zebrać około pół zbiornika kurzu, więc jest to całkiem dobry wynik. Przechodząc do mopowania, producent również podaje, że algorytm mopowania jest tutaj ulepszony względem poprzedniego modelu. Ja jednak w przypadku mopowania żadnych różnic nie zauważyłem. W aplikacji możemy wybrać trzy poziomy podawania wody na szmatkę. Tak jak już wcześniej mówiłem, w zestawie mamy dwie szmatki, jedna w całości mokra, druga natomiast jest przedzielona i w teorii powinna również wycierać podłogi. No jednak wiadomo, że jeżeli puścimy ten odkurzacz, aby wymopował nam cały dom, no to po pewnym czasie ta sucha część również stanie się mokra, no i już nie będzie wycierała tych podłóg. Jeżeli w aplikacji wybierzemy trzeci, najwyższy poziom podawania wody, no to tej wody jest całkiem sporo, widać ją na podłodze i czuć ją na podłodze. Mamy również do wyboru dwie opcje sprzątania. Pierwsza to opcja szybka, gdzie odkurzacz, gdy wypełnia nam pomieszczenie, czyli jeździ w środku, nie po krawędziach, to jeździ prostą linią, tak samo jak przy odkurzaniu. Natomiast druga opcja to mopowanie dokładne, gdzie odkurzacz jeździ w przód i w tył po takim łuku, dzięki czemu podobno ma nieco lepiej czyścić naszą podłogę. Jednak oczywiście należy pamiętać, że w takich robotach sprzątających to mopowanie nie zastąpi takiego tradycyjnego umycia podłóg, no bo odkurzacz nie ma aż tak dużej siły docisku szmatki do ziemi, aby nie wiadomo jak dobrze umył on naszą podłogę. Co więcej, do zbiornika na wodę nie można dodawać żadnych środków do oczyszczenia podłóg. Takimi środkami można ewentualnie nasączyć szmatkę do mopowania, jednak do zbiornika nie można czegoś takiego wlewać, no więc taka funkcja jest. Prawdopodobnie nieco umyje ona nasze podłogi, ale nie można się spodziewać nie wiadomo czego po czymś takim. Jeżeli chodzi o głośność odkurzacza, to jest ona porównywalna do modelu V2 Pro. Niestety nigdzie nie znalazłem informacji o głośności w decybelach, jednak można powiedzieć, że jest on stosunkowo cichy. Po pierwszym sprzątaniu naszego domu odkurzacz zapamiętuje sobie mapę naszego domu i przy następnych sprzątaniach jeździ od pokoju do pokoju, a nie chaotycznie, więc nie musimy się martwić o to, że na przykład odkurzacz pominie nam jakiś pokój albo jakieś miejsce w pokoju, bo wszystko ma on zapisane na mapie i na pewno odkurzy całą powierzchnię, jaką ma dostępną. Według producenta podjeżdża on pod progi do 2 cm. U nas natomiast był w stanie on wjechać nawet na wagę łazienkową, która ma 2,5 cm. Jednak zrobił to już z dużym problemem i nieco przeciągnął tą wagę po podłodze, ale był w stanie wjechać, więc jest to pierwszy odkurzacz z czterech, które testowaliśmy, który był w stanie wjechać na naszą wagę łazienkową o wysokości 2,5 cm. Dobrze radzi sobie również na dywanach, nawet tych z dłuższym włosem, więc tutaj również nie będzie problemu i nieco te dywany może nam odkurzyć, oczywiście nie wyciągnie całego brudu, jaki tam jest, no ale gdy będzie tam jeździł regularnie, to myślę, że nieco zadba o czystość nawet dywanów. Odkurzacz posiada moduł Wi-Fi i sterujemy nim za pomocą aplikacji Mi Home. W aplikacji na ekranie głównym mamy mapę naszego domu, gdzie możemy nazywać pomieszczenia. Na początku warto wspomnieć, że aplikacja jest bardzo słabo przetłumaczona na język polski. Chociażby już tutaj pierwszy przykład, zamiast mopowanie mamy napisane przeciągnięcie, cokolwiek to znaczy, więc aplikacja jest bardzo, bardzo słabo przetłumaczona. Ale co ciekawe, odkurzacz może mówić w języku polskim i te głosy w języku polskim są już zrobione bardzo dobrze i nie ma tam żadnych błędów. Jedynie interfejs aplikacji jest słabo przetłumaczony. Także jeżeli chodzi o wszystkie funkcjonalności, to możemy tutaj oczywiście zacząć sprzątanie całościowe, rozkazać robotowi powrót do stacji ładowania. Mamy oczywiście trzy tryby: odkurzanie, odkurzanie wraz z mopowaniem oraz same mopowanie. Można tutaj wybierać moc ssania oraz ilość wody, jaką chcemy podczas mopowania. Możemy sobie również zaznaczyć poszczególne pomieszczenia, które chcielibyśmy w tym momencie odkurzyć. Gdy wejdziemy w zarządzanie mapy, to mamy takie opcje jak edycja tej mapy. Jeżeli odkurzacz automatycznie źle podzieli nam dom na pomieszczenia, to możemy to zmienić. Można również nazwać pomieszczenia. Jest opcja tworzenia wirtualnych ścian oraz stref zakazanych, gdzie odkurzacz ma nie wjeżdżać. Nie ma tutaj niestety stref no mop, czyli stref, które działałyby tylko w przypadku, gdy odkurzacz mopuje. Szkoda, że tej funkcji nie ma, bo w ten sposób moglibyśmy zaznaczyć sobie wszystkie dywany w naszym domu. No ale niestety takiej możliwości nie ma. Jest również opcja wyznaczonego czyszczenia, czyli czyszczenia danego punktu, który sobie naciśniemy. Oprócz tego jest również czyszczenie strefowe, gdzie możemy stworzyć strefę, która ma być odkurzona czy też wymopowana. Dalej przechodząc w ustawienia, są tutaj opcje takie jak czyszczenie wzdłuż krawędzi, czyli opcja, aby odkurzacz wyczyścił jedynie krawędzie pomieszczeń bez czyszczenia środka. Można również zrobić, aby odkurzacz odkurzył podwójnie daną strefę lub też pomieszczenie. Jest historia wszystkich czyszczeń, gdzie możemy podejrzeć całe szczegóły wraz z mapą, w jaki sposób odkurzacz jeździł po naszym domu. Jak też widzicie, na naszej mapie w przedpokoju znajduje się lekki błąd w mapie. Jest to spowodowane tym, że w tym miejscu mamy szafę, która posiada lustro do podłogi, przez co skaner otoczenia sobie nie radzi w tym miejscu, ale jest to problem, który pojawia się w każdym odkurzaczu, który posiada laserowy skaner otoczenia i nie stanowi to żadnego problemu, bo po prostu odkurzacz w tym miejscu wykrywa przeszkodę za pomocą zderzaka. Jeżeli chodzi o resztę ustawień, można tutaj wybrać tryb mopowania, o którym mówiłem już wcześniej, jest to tryb szybki oraz dokładny. Możemy tworzyć harmonogram sprzątania z określeniem, który pokój ma być wysprzątany, z jaką mocą ssania. Jest również tryb nie przeszkadzać, lista map, odkurzacz obsługuje kilka map naraz. Jeżeli mamy dom z kilkoma piętrami, to możemy tutaj zapisać sobie wszystkie piętra i przełączać się między nimi. Są ustawienia głosu, tak jak mówiłem, języków jest kilka, w tym język polski. Jest również opcja pilota, gdzie możemy ręcznie sterować odkurzaczem. Ten pilot działa jednak bardzo słabo. Gdy przytrzymujemy dany przycisk, to odkurzacz po chwili się zatrzymuje. Nie możemy również nacisnąć dwóch przycisków naraz, aby odkurzacz jednocześnie jechał do przodu i lekko skręcał. Jednak nie jest to funkcja, której ktokolwiek potrzebowałby jakoś często wykorzystywać, więc nie jest to jakiś duży problem. Jest również kalibracja urządzenia, szczerze mówiąc nie wiem do końca, do czego ona służy, jednak prawdopodobnie kalibruje ona żyroskop w odkurzaczu. No i z tych najważniejszych rzeczy to tyle. Można również wykonać aktualizację oprogramowania, jeżeli wyszłoby jakieś nowe oprogramowanie. No i to na tyle. Także podsumowując, Viomi SE w polskiej dystrybucji kosztuje około 1130 zł. Jeżeli chodzi o wszystkie różnice względem starszego modelu V2 Pro, to Viomi SE posiada lepsze ssanie o 100 paskali więcej. Jest tutaj lepszy algorytm sprzątania, jeździ on trochę bardziej dokładnie. Niestety w tym modelu nie ma pojemnika na sam kurz w zestawie. W przypadku V2 Pro taki pojemnik był. No i Viomi SE jest tańszy, ponieważ V2 Pro kosztuje około 1300-1400 zł, więc Viomi SE jest około 200 zł tańszy. Nada się on idealnie do mieszkań w blokach czy też mniejszych domów. Jeżeli mamy trochę większy dom, powyżej 60 m2, to musimy liczyć się z tym, że odkurzacz prawdopodobnie w trakcie sprzątania będzie się musiał doładować i całościowe sprzątanie zajmie trochę więcej czasu. Link do odkurzacza znajdziecie w opisie pod filmem, znajdziecie tam również linki do naszego Instagrama oraz Facebooka, na które Was zapraszamy i do zobaczenia.